Siema, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś pokażę koniec questa eventowego, ponieważ jak to bywa z moją pamięcią, zapomniałem o soli i musiałem wracać od nowa do tutaj, do Podgrodzi Nithal. No i teraz muszę robić dwa razy to samo. Po skończeniu questa poszukamy sobie karmazyna. Myślę, że powinien się już zrespić. Szukałem pół godziny temu, ale go nie było. No i jak na razie to by było na tyle. Quest jest dosyć łatwy, ponieważ no, zajmuje, zro-, zrobienie go zajmuje po prostu dziesięć minut, jak nie mniej. Wystarczy mieć tylko potrzebne składniki do wykonania tego questa. Yy, najgorzej jest z tymi, z tymi fasolkami na siedemdziesiąty level, ponieważ po nie trzeba chodzić do mistycznego boru i kupować je u druidów. Yy, jak znając życie, to jest dosyć daleko, no może nie jest daleko, ale po prostu dojście jest tam, no po prostu masakra. Yy, no i w tym jest właśnie problem. A jeżeli chodzi o dalsze wykonanie questa, to jest bajka, ponieważ prościutki, nie ma żadnych problemów tutaj. Jedyny problem mają gracze, z, którzy nie mają zrobionego questa na T P do Nithal, ponieważ podczas questa musimy się tam teleportować, a jak nie, no to musimy iść z Zeder, czyli minimum musimy mieć wbity trzydziesty piąty poziom, żeby dobrze wykonywać ten quest. No i teraz tutaj klikamy na znaczek, schodzimy i idziemy tutaj i tu. Wiem, że to trochę nie w moim stylu takie filmiki z questów, ale wszystkiego trzeba spróbować. Dobra. I tutaj idziemy na samą górę, do takiej stajni, tam też zaczynamy tego questa. Tutaj stajnia, dobra. <clears throat> No i dla zapominalskich przestroga. I mamy bombeczkę. Mamy pięć bombek już. Idziemy teraz po itemka. O, pięć bombeczek, pięknie się prezentują. Yy, gdzie ten kurwa jest? Tutaj o. Jest ten cały Grouch, czy jak mu tam. Yy, I kupujemy zbrojkę na osiemdziesiąty level doświadczenia. I zakładamy. Z Vermonta się już wysłużyła. No dobra, no to logamy i szukamy karmazyna.
Karmazyn powinien już wstać. Dobra, logniemy. O! Co to za czary? No, <laughs> widzicie, to jest właśnie mój fart. <laughs> Po prostu lognąłem, a on się chyba tutaj zrespił. Mm. No nic, zobaczymy, czy jest jakiś klanowicz. Donald Dusk, tak? Pochwalę się moją nową legendą z Razuglaga. Teraz mam na sześćdziesiątym pierwszym dwie klątwy z przewodnika oraz z Razia. <clears throat> No i tutaj kupiłem sobie naszyj ulepszony. Dobra, czekamy za premierem. <laughs> I tutaj całkiem ciekawa rzecz. Kolejna legenda z złego przewodnika. Zobaczcie sobie. O. dwudziesta trzecia trzydzieści sześć, trzynastego grudnia. Dobra, dawaj, dawaj. <clears throat> I bijemy. <clears throat> Coś mam, z, jakieś problemy z moim gardłem chyba. <clears throat> Z friendsów nikogo nie ma. O, speed, koleś, serio no. <laughs> Dobra, jest nasz kolega. Ciekawe co tam lotnie. <clears throat> Z karmazyna. Dobra. Przyjmuj i walimy. Mam nadzieję, że będzie to Lega. Najlepiej naszej. No bo to by mi się tutaj przydało teraz tylko. Albo łapki, no bo i tak klątwy na sześćdziesiątym pierwszym będę miał yy, trzy w E Q. A to jest i tak bezsensowne, ponieważ można mieć tylko czternaście procent. No i dobijam. No nie! Co za... Dobra, kochani, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Także do usłyszenia, do następnego filmu. Teraz nagram jakiegoś tytana. Także na razie.